Witamy w domu klimatycznych. Jest zwykły dzień. Powiedzmy, że poniedziałek. I chyba jednak nie zwykły.
Co to są znowu za maskarady?
Strajk rowerowy!
Ojej, co to za przedstawienie?
Widzę, co robicie. Każdy z was bierze osobno samochód.
Jakby komunikacja miejska nie działała.
Oho, wracam ze spaceru, a tu raczej ciężka atmosfera.
No właśnie. Ciężka atmosfera i zatrute powietrze, bo rodzice postanowili jeździć po dwa kilometry samochodami i to każde osobno. A takich rodziców są tysiące.
Bierzcie przykład ze mnie i z Borysa.
I ze mnie. Ja jadę na hulajnodze.
Chcecie, żeby następne pokolenia nie miały czym oddychać?
W zdrowym ciele zdrowy duch.
Zgaś to natychmiast. Chcesz nas udusić?
Wszyscy możemy przeciwdziałać miejskiemu smogowi.
Jeśli tylko to możliwe, używajmy komunikacji miejskiej. Przesiadajmy się na rowery. Wybierajmy spacer zamiast samochodu.